Rozruba!
Walczycie jak baby!
Zobaczmy no, kto się wziął za łby.
Chcę zobaczyć krew!
Zrobię z ciebie kotlety, ty wieprzu! To już siódme starcie pierwszej fazy wielkiego turnieju pojedynków. Tym razem swe miecze skrzyżują reprezentant Bractwa Śniącego, zaprawiony w walkach na arenie strażnik świątynny Gor Hanis oraz jeden z siepaczy Gomeza, człowiek zły i brutalny, strażnik Bullit!
Rozruba!
No to chodź tutaj i spróbuj szczęścia, synku.
Następna bójka.
Zobaczmy, co potrafią.
Co ty tu robisz? O!
No dalej, to wszystko na...
Nie! Tylko...
No dalej, to wszystko, na co się
Walczycie jak baby!
Walczycie jak baby!
No dalej, to wszystko, na co się stać!
Wykończ go! Załatw go! Chcę zobaczyć.
No dalej!
Tylko na...
Musiało boleć.
Świetnie! Wykończ go! Wykończ go!
Sam jesteś sobie winien.
Spróbuj tego jeszcze raz, a pożałujesz.
A, rozruba.
Założę się, że nie zapłaciłeś mi jeszcze podatku od bezpieczeństwa.
Jeszcze pożałujesz.
Zasłużyłeś na to, gnido! Bullit nie był w stanie sprostać umiejętnościom i hartowi ducha Gor Hanisa, który w świetnym stylu przechodzi do kolejnej fazy turnieju, gdzie przetestuje magnata Arto. W nadchodzącej walce turniejowej zmierzą się najemnik Baloro oraz fanatyczny strażnik świątynny Gor Boba. Teraz będzie zabawa.